Muffiny jajeczne. Proszę bardzo, Kasia wbija jaja.
Dobra, ale wiesz co, właściwie <laughs> powinnam cię zapytać, czy ty w ogóle jesz jajka, lubisz jajka?
Tak, lubię. Najlepsze są swojskie.
O, swojskie, tak.
Jajka już widzę, że są prawie gotowe.
Tak, ubite.
Dobra, co ja mam robić?
Moja kochana, ty bierzesz papryczkę, bardzo proszę.
Dobra. Sprawdziłam, czy nie ma pleśni. Wyrzucasz, jak jest spleśniałe?
To znaczy odkrajam.
Wiesz co, nie, <laughs> tego nie możesz robić, dlatego że te toksyny, które są produkowane przez pleśń, one są w całym warzywie, więc nawet jeżeli jest taka drobna plamka, wywal całość.
Dobra, ja się zajmę pomidorkami, żeby nie było, że ja tylko rządzę, a nic tutaj z nimi nie robię.
Dobra.
Słuchajcie, nie dodajemy soli, tylko wykorzystamy słony smak i trochę białka i tłuszczu z sera koziego.
Dobrze. Super.
Pokroję jeszcze troszkę szpinak. Czosnek mamy.
Czy jak już zrobimy te muffinki, to można je później przechować w lodówce tak z dzień, dwa?
Jasne, to jest bardzo fajne rozwiązanie, bo możemy zrobić z większej ilości jajek, upiec sobie więcej, możemy wziąć do pracy kolejnego dnia.
O, do pracy, super, super.
Dziewczyny, w kuchni się dzieje, lejemy to i do pieca.
Chyba pora odczarować ten mit <laughs> związany z jajkami, bo przez wiele lat mówiło się, że w ogóle w tygodniu to jedno, dwa maksymalnie, a przecież to jest nieprawda.
Nieprawda, jakbyś myślała jeszcze inaczej, to y, jemy jajka u osób, które nie mają problemów, nie są obciążone genetycznie wysokim cholesterolem.
Też tak myślałaś? No właśnie. Dokładnie.
Jajka można jeść, tak jak u nas.
Jak masz zbilansowaną dietę, spokojnie jedno, dwa dziennie, bez problemu, jeżeli lubisz.
Nie no, tyle jest dobrze, że jajka można robić w różnej postaci, dlatego
Dokładnie.
Pomidorki wrzucam. Dodaję sera koziego do jajek. Czy no przecież to jest szybko.
A wiesz co, pomożesz mi, bo ja tam nie dosięgam, a zaraz sobie pewnie pobrudzę koszulę jak zwykle.
Dodajemy jeszcze parę listków szpinaku.
A to wygląda na szybkie danie w ogóle, nie?
szybkie dania to są parówki na wodę.
No dobrze, masz rację, że parówki robi się szybko. Tutaj faktycznie trochę więcej czasu trzeba poświęcić, ale jaki jest efekt? Od czasu do czasu niech będzie ta parówka, ale pamiętajmy o tym, że na takie dania też warto się skusić dla zdrowia. No to szykujemy nasze muffinki do pieca.
Jak długo będą się piekły?
Około piętnastu minut, także wsadzamy do pieca rozgrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. No. Dziewczyny, myślę, że nam jest całkiem wesoło, a za chwilę będzie smacznie. Mam nadzieję, że Kasia się przekona do muffinek, a jak nie, no to przemycimy czasem te parówki, ale czasem. Mamy kompromis.
I tak jest z wysoką zawartością mięsa. Wyjmujemy?
Tak jest. No i proszę.
Ale pachnie.
Czego nam brakuje? Żelazo, żelazo.
A, natka pietruszki.
Proszę bardzo, mamy kolejny zielony akcent.
No, super.
No i gotowe. Nasze muffinki z jajkami, z dodatkami kolorowymi, smacznie, zdrowo, kolorowo. Czasem możemy w kuchni poszaleć, zjeść coś takiego właśnie wartościowego jako alternatywa do takiego szybkiego, codziennego jedzenia. Proszę bardzo, próbujemy, dziewczyny. Bez gadania, nie poparzyć się.
O, jest jakie dobre.
Uwielbiam ten kozi ser.
Ja tak, no super pasuje, bardzo lubię.
Czuję czosnek.
Dla mnie to one są przepyszne.
Cieszę się, fajnie. <laughs> Zmieniamy.
Ale gorąca.
Zmieniamy powoli nawyki żywieniowe i o to chodzi. Nie dajmy się zwariować. Nie musisz codziennie robić teraz jajek. Jak czasem wejdą parówki czy coś szybkiego, głowy nie urywamy.